Filip Wolański na już prawie po forum M M A, druga edycja. Kolejna nagroda, zaś się kolejna, bo już pierwsza, okej, to gratuluję, jest, ta, jest taka godzina, że naprawdę ledwo wiem, jak ja się nazywam, a z trudem zapamiętałem twoje imię i nazwisko, także gratuluję tego debiutu wśród nagrodzonych.
Nie, właśnie pierwsza. Nasz... Dziękuję. Tak, tak, ja też jestem zmęczony. Dziękuję. Dziękuję.
Czy to jest w pewnym sensie jakiegoś takiego rodzaju, no, wynagrodzenie tych twoich trudów i jesteś w stanie, no, no czerpiesz z tego ewidentnie jakąś taką radość?
Tak. Tak, z pewnością. No, byłem trzy razy nominowany, czyli do trzech razy sztuka udało się.
No właśnie, to prawda.
No jest to niewątpliwie praca nie tylko moja, bo i całego zespołu, bo wiadomo, to co ja wnoszę do klatki, jak walczę, to jest gdzieś tam też praca, tak, całego teamu, Łukasza, innych trenerów, także, także no cieszy mnie to niezmiernie. Podejrzewam, że też cały team to cieszy, bo mówię, jest, ja, ja dostałem tą nagrodę, ale ta praca nie idzie, jakby nie rodzi się sama, tak? To wszystko jest ciężką, cię, ciężkim efektem pracy naszej całej. Natomiast, no cóż, ja się cieszę osobiście. Yy, może mówię, następnym razem jak taką nagrodę będę zdobywał, to wolałbym, żeby to moja ręka była w tej, w tej walce do góry, tak?
No tak, to naturalne. Pewnie, po twoim ostatnim pojedynku tam e, rozmawialiśmy nawet telefonicznie, mówiłeś, zresztą wyjechałeś wtedy na wózku jak doktor Boskonowicz w Tekkenie, jeżeli kojarzyłeś, <laughs> to, to, to były tam jakieś odłamki kości, które gdzieś tam krążyły sobie pod skórą.
Tak, tak, tak. Tak jest, <laughs> tak było. Tak, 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 tak.
To już rozumiem, że wszystko gdzieś tam jest za tobą i trenujesz w pełni.
Tak, dokładnie. To wchłonęło się do, gdzieś po trzech tygodniach już nie czułem praktycznie w ogóle tutaj bólu. E, no teraz mam akurat zerwany prostownik, ale mówię, ja jestem człowiek kontuzja, także to u mnie to jest jakby na, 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 na porządku dziennym. Trenuję, no bo Łukasz ma walkę, także powie, ja jestem codziennie na treningu, na każdym treningu z nim, yy, pomagam mu jak mogę i wierzę w to, że, że tego yy, na K S W trzydzieści osiem tą walkę po prostu wygra bez żadnego problemu.
Mhm.
A, a ja, no ja trenuję, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku zawalczę. No jeżeli nie na K S W, to jest też zgoda od organizacji, żebym zawalczył gdzieś poza.
Mhm.
Już jakieś rozmowy wstępne mam, ale, ale tak, tak, tak.
No właśnie, no bo skoro nie narodowy, skoro nie ta mała gala, to właśnie, no to chyba zostaje tylko ewidentnie koniec roku, co daje nam, no, dosyć duży odstęp czasu.
Jedną walkę w roku, tak. No nie, ja już ten głód do walki mam, także, także rozmawiałem z Pawłem, że chciałbym zawalczyć. On już coś, on już mówię, poruszył parę, pa, parę tematów. Są rozmowy.
To, przepraszam, menadżer.
Tak, tak.
Paweł.
Są, są rozmowy nad, i myślę, że do tygodnia coś będę więcej wiedział, czy ta kwestia będzie dopięta, czy nie, czy szukamy czegoś dalej. Ale mam nadzieję, bo oferta była dosyć ciekawa, więc
Zagraniczna? Super.
także zobaczymy.
Coś się dzieje.
Dokładnie.
Za nami zawody tutaj amatorskie.
Tak.
Przypominają się jakoś trochę stare czasy. I czy...
Dokładnie, znaczy <laughs> teraz jak na to patrzę z boku, to, to szczerze mówiąc odechciała mi się walczyć, bo naprawdę to czasami akcja chaos i oni na, biją się tak, że boli jak się na to patrzy.
Tak. No, jak to amatorskie też... Dlatego się nazywają amatorskie.
No tak, tak. No i też jest jedna runda, tak? Trzeba wejść i zrobić w jednej rundzie to wszystko, co, co my robimy przez trzy.
Tak, wszystko.
Natomiast no jest chaos, naprawdę jest akcja chaos. Yy, widać, że dopiero jak oni po tych pierwszych sekundach gdzieś się uspokoją, to jakoś to zaczyna fajnie wyglądać.
Ale no serce zostawiają, wszyscy walczą do końca, także no ja pamiętam, ja startowałem na Almie dwanaście, nie wiem, teraz Alma jest sto trzydzieści ile czy sto pięćdziesiąt ile, także yy, wygrałem amatorstwo, przegrałem dwie, a reszty wygrałem, ale nie pamiętam, czy to było dziesięć, dwanaście walk, jakoś tak, bo startowałem na trzech, na trzech zawodach.
Tak. Jaki miałeś rekord amatorski?
No i później dostałem propozycję, żeby zawalczyć na Koloseum, taka była gala kiedyś yy, Koloseum i zawalczyłem wtedy, tak, debiutowałem w, z, z Kamilem, nie, nie, z Kamilem Baronem przegrałem, z Kamilem Baronem wygrałem, tak, w, w, w Szczytnie, pamiętam to jak dziś, bo to było spełnienie moich wszystkich marzeń.
Mm, no widzisz. Pamiętam, tak? No było oczywiście. Z kim?
A dzisiaj, tak, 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 dla mnie to były dobre czasy, ja to dobrze wspominam, bo mówię, ja zawsze gdzieś dążyłem do tego, żeby być w sporcie.
Czyli to były stare, dobre czasy.
Na początku grałem w tenisa, jeździłem na nartach, grałem w piłkę i cały czas gdzieś tam rodzice troszeczkę mnie od tego odwodzili, żeby, żeby, no bo wiadomo, sport to jest tak, że albo się uda, albo nie uda, będzie kontuzja, może być, może być koniec, tak? I ja byłem takim dzieckiem dosyć kontuzyjnym, dalej jestem, jak widać, e, ale postawiłem na swoim po prostu.
Jakbyś miał taki wybór, to wolałbyś, żeby te amatorskie pojedynki i tak dalej to było takie jedna całość, w sensie wiesz, no bo jednak przegrana to przegrana, wygrana to wygrana, z drugiej strony też trzeba się uczyć tak naprawdę, ale jednak no, no wiesz, czy ten, czy ten podział dla ciebie jest taki właściwy, czy wolałbyś, żeby to tak wszystko było w jedną całość?
Mhm. No tak. Znaczy, jak ja bym organizował takie zawody amatorskie, na pewno chciałbym, lepsze by było dla, dla zawodników, tylko wiadomo, tu jest ich mnóstwo, dlatego też czas na to nie pozwala, ale na przykład gdyby wprowadzać, żeby były minimum dwie rundy, nawet te dwie rundy po trzy minuty, to już y, pozwala na, na, na jakieś takie planowanie, na, na walkę taktyczną, bo to naprawdę czasami coś, coś wynika z przypadku, z, z takiego chaosu, a te dwie rundy już można, zawodnik wychodzi i wie, że jeżeli pierwszą nawet przegra, to drugą gdzieś tam może odrabiać, nie?
Mm. Mm. Rozplanować, tak. Tak. Mhm.
I myślę, że to by też ich uczyło troszeczkę lepiej pod to zawodowstwo, bo, bo, no bo mówię, no tu naprawdę jak jest jedna runda, to czasami <laughs> idą na, na początku takim piesem, że, że aż ciężko się na to patrzy.
Jak spod budki z piwem trochę.
Dokładnie, dokładnie tak.
Rozumiem. Także, no co, widzimy się w, na Live in Studio, bo będziesz w Łukasza.
Za dwa tygodnie, tak jest. Tak jest, tak jest.
Także dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.